No siema wszystkim, Kat z tej strony. Pewnie mnie znacie jakoś tam z forum, po głosie na pewno nie, <laughs> więc spróbujemy. Ja też posłucham, jak sam siebie słyszę, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wcześniej kolega Leon zrobił takiego casta, więc postanowiłem, że może sam też spróbuję. Podłączyłem sobie mikrofon i na razie wszystko działa, więc spróbujemy, jak to wyjdzie. I postanowiłem zrecenzować gierkę kolegi Zarembika. Tutaj mamy tą grę przeciwko TitiTwister. Zobaczymy sobie dokładnie jego statystyki. Wydaje mi się, że gdzieś około 16 levela jest gościu. Więc całkiem, całkiem dobry. I Zarebik tutaj gra jako Panzer Elite na mapie Angletons. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, generalnie ta mapa jest dobra dla osi, tak samo dla Wehrmachtu, jak i dla Panzer Elite. No, Amerykanie muszą się tutaj mocno namęczyć, żeby nie zostać odciętym, szczególnie na samym początku. No i generalnie taktyka z osi polega na tym, żeby zająć sobie część prawej strony mapy i później cisnąć na cutoffa po drugiej stronie od strony przeciwnika. Ok, dobra, zaczynamy. Włączamy mgłę wojny. Zarebik startuje jednym ketenem, drugiego nie buduje. A też na tej mapie ja często grałem właśnie, grałem, bo teraz nie ma już w rotacji, ale grałem dwoma ketenami. Jest dużo miejsca, można trochę poganiać. Dwa keteny to jest całkiem dobra strategia na tą mapę. I widzimy, że idą pierwsi grani. Zaraz potem Zarebik dobrze zbudował drugich. Po drugiej stronie no mamy start standardowy, dwóch inżynierów. Obaj poszli w dwie przeciwne strony. I teraz kwestia właśnie tych dwóch punktów.
Zarówno z jednej, jak i z drugiej strony to <laughs> bardzo są niebezpieczne miejsca i generalnie walka się odbywa właśnie tutaj w tym pasie, bo zarówno jedna, jak i druga strona przeważnie chce wejść na katofa przeciwnika. Na samym początku, jako że PE ma przewagę lekką w piechocie, więc najpierw musi być się bronić Amerykanin, a dopiero później ewentualnie, jak już będzie miał motor pool, to może trochę do przodu wyjdzie i będzie próbował odciąć Panzer Elite. Tutaj widzę, że tak, Zarebik stoi sobie ładnie w bazie, nie wiadomo po co. Tutaj też tak naprawdę nie ma sensu w tym momencie, żeby dwie jednostki przy sobie były. Jedna w tym kościele, chociaż jest bardzo mocne i dużo bonusów obronnych jednostki tam dostają, ale generalnie nie było żadnej innej jednostki przeciwnika, więc nie było sensu całkowicie tam siedzieć. No a Amerykanin wykorzystał to oczywiście i poszedł na katofa i odciął od tych dwóch punktów Zarębika. Tutaj no dobrze, drugą stroną Ketenem Zarebik wszystko zbiera, ale zapomniał o benzynie, no nie za dobrze. Tu się udało wejść na szczęście do budynku, więc na chwilę sytuacja jest opanowana. No ale generalnie powinno to iść w drugą stronę, że na inicjatywę powinno mieć Panzer Elite na tej mapie i to Zarebik powinien atakować, a nie się bronić. I tutaj Tier 2 włączone jest, zbudowany budynek i oczywiście mamy half-tracka. Na razie defensywna gra. Mniej więcej porówno jest mapa rozłożona, no ale to tak naprawdę jest na korzyść tylko Amerykanina, ponieważ jak dostanie trochę benzyny, to zaraz będzie budował supply yard i motor pool, więc i wtedy sam będzie miał przewagę. Tu też, jeżeli mamy taką sytuację, że akurat w tym miejscu są tutaj dwie jednostki przeciwnika, to nie ma sensu siedzieć w tym budynku, bo po pierwsze tutaj jest osłona duża, zielona, więc dużo bonusów defensywnych, a po drugie No jednak jest trochę daleko. No i tutaj Amerykanin trochę przycisnął tym flamerem. Tutaj Zarebik powinien go spinować z G43 dużo wcześniej, zanim podszedł blisko. No nie udało się, więc <laughs> weszło jak masło cała ta flanka i no jakoś się wybronił Zarebik, trochę zadał stratę Amerykaninowi, ale jednak no tutaj było nie tak. Trochę micro zawaliło. No i co dalej? Tutaj Zarebik niby go odciął, ale to jest tylko od tego jednego pola. No generalnie dobrze. Warto, ale to trochę za późno. Tutaj dobrze na drugą stronę Kettenem jedziemy. Budujemy drugiego half-tracka. Tutaj już dawno powinien Zarebik się zorientować, że jednostki stoją w bazie, więc to dużo szybciej powinno iść do przodu. W tym budynku niepotrzebnie siedzi. Nic się nie dzieje, nic ta jednostka ani nie atakuje, ani nie broni. Siedzi sobie i bez sensu. No ale zobaczymy, co dalej. Jaki postęp na bazie Amerykanina. Supply yard jest budowany. Która godzina mniej więcej jest piąta. No to dobrze, tak mniej więcej klasycznie. Dziś około 7, 8 minuty będzie mate. Ma benzynę najprawdopodobniej, nie będę zmieniał na jego pozycję, żeby tu mi nic z mapy taktycznej nie uciekło, bo tak się z reguły dzieje. Tutaj mamy mały pojedynek. Kenten wlazł sam środek walki, niepotrzebnie. Uszkodzony silnik, zaraz będzie po nim. Tutaj no Zarebik dość ładnie się broni. Ale no tak jak mówię, tutaj ta jednostka powinna być dużo bliżej. Czasami lepiej wyjść za zieloną osłonę niż siedzieć cały czas w budynku. Tutaj też dość niebezpiecznie, bo jednak mało, mało zdrowia mają ci GW43, więc o, wyszedł, wszedł, żeby nie dopuścić do przejęcia tego budynku, ale generalnie ryzyko, że straci. No na szczęście się udało. No i zamiana stron w budynku. Ten half-track jest bardzo blisko budynku. Nie zadaje za dużych obrażeń, a sam też dostaje w tyłek, więc lepiej się nie wycofać.
Generalnie z daleka od budynków i na dystans trzymać. Tutaj dobrze reinforcik. Wykorzystujemy half tracka do uzupełnienia strat. Ładnie. No, na szczęście cały czas te dwa half tracki, sorry, jeszcze żyją. Różnie z tym bywa, czasami się jednego traci. A tutaj na szczęście oba są w użyciu, więc nie jest tak źle. O, tutaj Flamer wszedł. No ale na szczęście cały skład nie poszedł i powinniśmy tu przycisnąć. Jeżeli no, tak wypchnęliśmy przeciwnika, to od razu tu powinien iść cut-off. Nieważne czy ketanem, najlepiej zwykłą jednostką, granami i od tych dwóch punktów, czy nawet jeżeli przeciwnik miałby tutaj, cała ta strona byłaby odłączona. Więc tak, no tutaj już na tym etapie gry operacje obronne powinny być włączone, bo grani mają mało zdrowia, a kilka strzałów i praktycznie odpada jeden żołnierz, więc tak naprawdę co kosztuje 45 manpowera, więc dużo się nie zyska, siedząc takim oddziałem z małą ilością zdrowia, a można dużo stracić. Więc operacje obronne jak najwcześniej. Oczywiście nie może to być kosztem jakiejś ważnej jednostki, na przykład AC czy ATHT, więc trzeba wszystko wyważyć. No niestety M8 zbudowany i
Company is available to the enemy is seizing our territory.
Zarebik cieka wszystkim, czym może. Tutaj ten half track pewnie będzie już skasowany. Zbudowane są szreki, ale no to trochę za późno. No jeżeli przeciwnik nie idzie w bary, to znaczy, że będzie miał M8 i trzeba mieć dużo wcześniej szreki. Tutaj dopiero zbudowane.
Forward supply lines are broken.
Jeden szrek, jeden na razie. No jeżeli ma mało amunicji, to tutaj powinien być normalny skład. O właśnie. Dobrze, że Zarebik to robi. No ale generalnie szreki są szczególnie na odległość mało celne i bardzo ryzykowne. Mimo wszystko lepiej ATHT mieć i do tego Shreka. Najpierw unieruchomić Mate'a i później go dobić Shrekiem. No w tym momencie nie mamy T4, więc musimy sobie z dwójką radzić. No zobaczymy, co z tego wyniknie. Tutaj granat poszedł tak, może zauważyłem, pewnie tak. Więc tutaj Amerykanin będzie nie może siedzieć długo w tym budynku, bo będzie dostawał obrażenia. O, tutaj Zarebik spilnował tych inżynierów, ale mimo wszystko budują. Więc Więc ta umiejętność nie działa w takiej sytuacji. Lepiej skoncentrować ostrzał.